Bóg nad każdym z nas otwiera niebo, czyli swoje miłujące serce. U początku swojej misji ewangelizacyjnej Jezus słyszy od Ojca, że jest Jego umiłowanym synem, że jest Jego radością i Jego upodobaniem. Stało się to podczas Jego chrztu w Jordanie. Ze świadomością bycia umiłowanym zaczyna swoją działalność. Ale podobne wydarzenie miało też miejsce w życiu Maryi trochę więcej niż trzydzieści lat wcześniej. To w Nazarecie Maryja usłyszała, że jest pełna łaski, pełna wdzięku, pełna piękna, że Bóg się nią cieszy, że jest Jego ukochaną córką. I wtedy dopiero przyjęła to wielkie zadanie bycia Matką Zbawiciela. Także nad każdą z nas w pewnym momencie życia otwarło się niebo. Był to dzień naszego Chrztu Świętego. Wtedy usłyszałyśmy, że jesteśmy umiłowanymi córkami Boga. Chrzest Święty dał nam dwa wielkie skarby. Pierwszym jest nasza wielka godność jako dziecka Bożego, a drugim wielka wartość, ponieważ Chrystus za każdą z nas oddał życie. Żaden sukces nie da nam takiej wartości, jak właśnie miłość Jezusa, który umarł za nas na krzyżu. Ale czy my znamy datę naszego chrztu? Czy potrafimy ten dzień świętować? Czy potrafimy się nim cieszyć? Pamiątka chrztu przypomina nam o wielkiej miłości Boga, a im bardziej przyjmujemy to, że jesteśmy przez Niego kochane, tym bardziej nad każdą z nas otwiera się niebo i to niebo możemy otwierać potem nad innymi. Warto, abyśmy co rano mówili sobie w modlitwie: Panie, dziękuję Ci, że mnie kochasz. Pozwól, abym zakochał się w moim życiu. Przypominał papież Franciszek podczas Światowych Dni Młodzieży. Rozważając tajemnicę chrztu Jezusa w Jordanie, poproś dzisiaj, abyś potrafiła coraz bardziej kochać samą siebie i życie, które otrzymałaś od Boga.